No i zbliża się do nas wehikuł czasu, tak mogę powiedzieć, czas zamierzchłych meczów L Z S-u Naprzodu Stara Wiśniewka, kiedy to cała wieś jeździła na mecze Bonanzą. Bonanza podąża, a co w Bonanzie, to się okaże, jaka będzie bonanza. Tym niemniej przywitajcie ich brata, brawami, bo pojazd jest naprawdę egzotyczny, archaiczny i ledwo co dojechał. Ale jest! Przed Państwem fan klub Ludowego Zespołu Sportowego Naprzód Stara Wiśniewka. Naprzód wraca na boiska. We wsi cieszą się ludziska. Już kupili sobie stringi, będą jeździć na sparingi. Łubu dubu, niech żyje Władek, prezes naszego klubu. Niech żyje nam. Kibicować każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej. Ważne, by okrzyki były i piłkarzy unosiły. A gdy tego będzie mało, ot chłopaki, nic się nie stało. Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka?
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w tan.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Orkiestra nie oszczędza sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im. Opa! Znów na parkiecie będzie dym. Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dzban i znów ruszymy razem w taniec. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka? Jeszcze raz? Chcecie jeszcze raz? Tyłem. Tyłem gwiazdy. Gwiazdy proszę tyłem się ustawią. Bardzo proszę.
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Hopa! Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w tan. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Orkiestra nie oszczędza sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im. Opa! Znów na parkiecie będzie dym. Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dzban i znów ruszymy razem w tan. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka? Stara Wiśniewka? No, chłopaki, piłkarze z Wiśniewki, takie cheerleaderki, takie zaplecze, to wygrywacie wszystkie wokół mecze.